Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak dawno już podały media, ósmego dziewiątego kwietnia, a więc tuż po świętach Wielkiej Nocy, Sejm ma rozpocząć pracę nad dwoma bardzo ważnymi zagadnieniami. Pierwsze to projekty dotyczące procedury in vitro, a także projekt nowej ustawy aborcyjnej zgłoszonej przez S L D. Może króciutko o pierwszym zagadnieniu. Nasi drodzy słuchacze nie raz, nie dwa słyszeli te naukowe informacje o tym, że procedura in vitro to nie jest procedura życia, tylko śmierci i kalectwa. Jeszcze raz przypomnę i proszę wszystkich naszych słuchaczy, żeby z tymi informacjami się dzielili w swoich rodzinach, w swoich środowiskach, w zakładach pracy, bo publiczne media niestety są bardzo, a bardzo nierzetelne. Według największych opublikowanych do tej pory na świecie danych statystycznych, myślę o danych z Wielkiej Brytanii, z trzech i pół miliona poczętych istot ludzkich metodą in vitro w Wielkiej Brytanii urodziło się żywo tylko trzy procent dzieci. trzy procent dzieci poczętych metodą in vitro urodziło się żywych w Wielkiej Brytanii. Jest to więc procedura śmierci. Podkreślę, że podobne zatrważające wyniki odnośnie śmiertelności poczynanych in vitro dzieci podawali także Amerykanie, Włosi czy Francuzi. To musi być wielkim ostrzeżeniem, to musi być znane w całej Polsce i nie możemy się zgodzić na jakąkolwiek legalizację procedury in vitro. Wśród pięciu zgłoszonych ustaw, projektów ustaw na temat in vitro jest jeden projekt poselski pana doktora Piechy, który wprowadza całkowity zakaz procedury in vitro. I to jest jedyne słuszne, godne parlamentu rozwiązanie. Zakazać tej procedury śmierci i kalectwa. Natomiast bezdzietnym małżonkom, którzy starają się o potomstwo, trzeba zaproponować nie tylko w sensie informacyjnym, promocyjnym, ale także finansowym, finansowe wsparcie naprotechnologii. To metoda nowoczesna, etyczna, szanująca godność życia i nienaruszalność życia poczętego dziecka, ale także i godność małżonków. Sprawa, która budzi największe kontrowersje, to kolejny projekt ustawy aborcyjnej z S L D. Postkomuniści nie rezygnują z wprowadzenia swobody zabijania nienarodzonych dzieci. Trzeba się ich pytać, czy znają dyrektywę ludobójcy, komunistycznego ludobójcy Ilicza Lenina. Dlaczego w warunkach trzeciej Rzeczypospolitej chcą drogą ustawy państwowej wprowadzić zbrodniczą, ludobójczą dyrektywę Ilicza Lenina? Bo przypominamy, Lenin jako dyktator W Związku Sowieckim już w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wprowadził pełną swobodę zabijania nienarodzonych dzieci. Lenin zrealizował w warunkach terroru decyzjami ustawodawczymi ówczesnej sowieckiej Rosji swoją własną dyrektywę. Zacytuję ją. Słowa zbrodniarza, ludobójcy komunistycznego Ilicza Lenina. Cytuję. Domagać się bezwarunkowego zniesienia wszystkich ustaw ścigających sztuczne poronienia. Trzeba powiedzieć, że te słowa Lenina zostały zrealizowane nie tylko w warunkach dyktatury sowieckiej Rosji w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, ale w Polsce. Po raz pierwszy w sensie formalnego istnienia naszej państwowości, wiemy jak ograniczonej w czasach P R L u, ale dwudziestego siódmego kwietnia pięćdziesiątego szóstego roku w warunkach terroru komunistycznego komuniści polscy naciskani przez komunistów sowieckich wprowadzili ustawę aborcyjną, swobodę zabijania nienarodzonych dzieci. To był kwiecień pięćdziesiątego szóstego roku. Wiemy, dzięki wielkiej mobilizacji całego społeczeństwa i uczciwych parlamentarzystów, polityków, w styczniu dziewięćdziesiątego trzeciego roku udało się tą aborcyjną ustawę z czasów dyktatury komunistycznej z kwietnia pięćdziesiątego szóstego anulować i wprowadzono prawo chroniące życie, wiemy, jeszcze niedoskonałe. To był styczeń dziewięćdziesiąt trzy. Później komuniści znowu przejęli pełną władzę. Wiemy, prezydent Kwaśniewski, Sejm i Senat opanowany przez siły postkomunistyczne i już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku znowu wprowadzili aborcję na żądanie, zabijanie nienarodzonych dzieci bez żadnych praktycznie ograniczeń do dwunastego tygodnia. I teraz, w roku Jana Pawła drugiego, tuż po rocznicy, dziesiątej rocznicy naszego wielkiego rodaka, znowu te siły wrogie życiu, wrogie Polsce, bo jak można inaczej nazwać te siły, które chcą zabijania nienarodzonych polskich dzieci. Forsują projekt nowej ustawy aborcyjnej, zezwalającej na bez żadnych ograniczeń zabijanie dwunastotygodniowych dzieci. Trzeba mówić głośno. Nie chcemy w trzeciej Rzeczypospolitej realizacji ludobójczych dyrektyw Ilicza Lenina, który domagał się i forsował zbrodnię aborcji. Mówimy zawsze życiu tak. Trzeba, aby ten głos był słyszany. Trzeba się pytać panów z S L D F, w imię jakich racji w trzeciej Rzeczypospolitej w dwa tysiące piętnastym roku chcą drogą ustaw państwowych w Polsce zrealizować zbrodniczą dyrektywę Włodzimierza Ilicza Lenina.